Nowy rok, nowy kebab. No, już po robotaju. Dzisiaj już mamy styczeń. Niestety lub stety. Dawno nie było garaża. A nie, dobry, oglądam sobie Dune serial. Ciekawe, ciekawe. Oglądam z lektorem w ogóle. Wczoraj był alert R C B. Cały balkon już jest tutaj nasrany. A tu już nie ma za bardzo jak przejść. Widzicie ile śniegu? Matko jedyna, co tu się dzieje? Znaczy, że ja dzisiaj nie idę do roboty, ja współczuję. To nawet tak, o matko, między autami tutaj, co tu się wyprawia? Jakie tu zaspy, what the hell? Masakra. Chodnik praktycznie nieodśnieżony. Bo po co? Droga w sumie nie jest jakaś zajebista, ale zawsze coś lepszego. A my co? Dramat ludzki. My się teraz zabieramy za czyszczenie tego gagatka, bo jest pewnie cały uwalony. A tu widać, ile kurzu jest, matko jedyna. Dramat. Nie chcę wiedzieć, co jest w środku. Tutaj jakiś tutaj syfik, nie wiem, czy to jest pleśń. Nie, no to jest kurz zwykły, tylko tak się zbiera, bo tu są te dziurki takie. Ale ogółem e, nie, no myślałam, że to będzie gorzej. Spoko jest. Więc jest fajniutko, czyściutko. Jest gitara. Bardzo fajniutko tutaj mamy, czyściutko. Z ciekawości położyłam go na ziemi i takie mam, what the hell is this? To jest futro, futro. Takie jak tu na krześle się zbiera co chwilę, to jest dramat, to krzesło lubi strasznie kurz. Odkurzona, podłoga pomyta, nowy rok, nowa ja, czyli nowa ja sprzątająca częściej. Będziemy otwierać piccolo, mimo tego, że już mamy sobotę. Czwartek? Trzeci, dzisiaj jest trzeci. Ale raczej nie jest gazowany, bo on stał te parę dni, to powinien być wyluzowanym chłopakiem.
A tam gazu tak wybucha?
Tak. Ściągamy zawleczkę granatu. Ja się boję ogółem. Jezu! Dobry. Dobry z lodem. Czepulia dzisiaj, bo zimno. Idziemy na giełdę zobaczyć, czy w ogóle ją jest. Sobie poglądamy jakieś itemki. No, dzisiaj pustawo na giełdzie, nic nie ma. Także wracamy. Mniej słodkiego w tym roku, mniej słodkiego. Ja mówię do starego, nie, to jest za słodkie. Ale było na przecenie. Ajajaj, no ja nie wezmę. To jest bomba, bomba cukrzycowa po prostu. Ale ostatni raz, ostatni raz. Pierwsza paczka P R w tym roku. Osobiście się trochę obawiam, że gołąbki już nie będą dobre.
Zapomniałam wziąć pojemnika, więc mamy pojemnik nasz. Placek, o kurde. Kiełbasa, a my gołąbki. Wy wiecie, co to jest za mikstura. Ja też wiem. Co mogę powiedzieć? To, że na styk mam farbę i może być problem. Mi się wydaje, że w niektóre miejsca mogą nie mieć farby na sobie. Ale no w ogóle ten kolor jest bardziej, tutaj taki pomarańczowy, czerwony, taki cały ceglasty. A tutaj trochę w róż wchodzi. No zobaczymy. Jak mnie nazwałeś?
Foliarz.
Jestem foliarzem.
pięć G cię mu rozpierdoli zaraz.
Debil. Dzień później. Ogółem tutaj w kamerze one są brązowe, ale one są czerwone. No nie, kamera nie oddaje. O, tu nie, ej ty. O, coś takiego jak tu mam. O, to mam takie bardziej. No zawsze to jakaś zmiana. No. Jebana zima, e, czerwone łapy, dobrze, że rękawiczki miałam. E, cała szyba zamarznięta, musiałam e, psikać od środka. E, normalnie, a już mnie to wkurwiała. Już mnie to lekko poddenerwowana jestem. Was życie boli, was życie boli. Krobanka. Krobiemy. Dramat. Od środka, na zewnątrz nie ma nic. Kto to pije? Ale niedobre. No. Mamy styczeń, także co musiałam sobie zamówić? Pierdółki. Pierdółki z Chin. Z racji, iż wpadł mi telefon do y, kibla, to kupiłam sobie nowy, nowy case'ik. Co to jest? Nie wiem. To jest dla starego komin chyba. Ale spoko. Habit tracker. O, taki ala segregator to jest. Właśnie, taki mały na dokumenciki, sześćdziesiąt pocketsów. Dużo. Więc na jakieś ciekawsze rzeczy bym sobie to pewnie dała. Wczoraj jeździłam dużo autem, bo stwierdziłam, że trzeba go trochę odgrzybić, żeby odmarzło, bo ono po prostu było całe zamarznięte i to był dobry, dobry move, bo wiecie, ja sobie dzisiaj idę do samochodu i nie jest zamarznięta szyba, bo jest cieplej, więc wiecie, to wszystko fajnie odmarzło. Maska też odmarzła, odmarzła, super, yy, super fajnie, w końcu żyć się zachciało. Wiecie, jak ja przychodzę do auta teraz, nie? Sobie jeszcze włączę tylną szybę, niech się mi ten odteguje. Yy, to jest takie, my god, nie muszę tego drapać. Amazing shit, pozdro. Z rzeczy ciekawszych lub mniej. Kupiłam sobie takie z... To jest koktajl. Był niebieski, wzięłam. Pachnie, jakby było niedobre.
No. Damy sobie tutaj szafkę pod zlewem. Odkurzacz oczywiście. O wiele tutaj czyściej mamy. No mata sama w sobie jest trochę uwalona. I będziemy tutaj dawać pojemnik na te pierdółki takie przykoszowe, bo tutaj zawsze było napierdolone. O wiele to wygląda fajnie. Dzięki za oglądanie moich <laughs> śmieci. Yy, tutaj pokrywka niech już sobie będzie i, i fajnie jest moim zdaniem. Jeszcze jak te kapsułki się jedne skończą, to akurat będzie więcej miejsca, fajnie. To mi się podoba. W końcu jest tutaj porządeczek. Ale te naklejeczki kosmiczne takie ładne. Tu już sobie tą, tę sobie wkleiłam. Ej, naprawdę. Najlepsze chyba jakie kupiłam ever. Mój monitor moment. Kreski, już moja tęcza na pasku. Jest coraz większa. Tego tak nie widać tutaj, ale... O, teraz widać znakomicie. Cały pasek powinien być żółty. Tak jak jest żółty na samej górze, a on już jest tęczowy.
To jest kolorem.
Pozdrawiam.
Kolorem.
Nie wiem, czy będę kupować Iyamę jako kolejny monitor, jak e, tak się dzieje. Just saying, że staremu e, też e, się zaczęły robić takie właśnie linie. Tylko że mi o wiele bardziej. Nie wiem, bardzo mnie to denerwuje. Nigdy więcej tu nie staję już. Kurwa mać. <coughs> Skończył mi się żel do mycia twarzy. W sensie nie ten, bo ten był wcześniej, ja tu już przelewałam sobie jeden i dzisiaj sobie też przelejemy nowy. Uuu, holy moly! Ale fajnie. Tak wygląda mój bluszczyk. To są dwa bluszcze i on właśnie tutaj coś znowu, znowu mi usycha. I no, tu nie ma wody, w tej po prostu sobie wbiłam. <laughs> Ale nie wiem, czy tutaj... On ma zawsze jakieś problemy ze sobą, tyle bym powiedziała. Nieważne co z nim zrobię, to on ma problem. Ale i tak będę go przesadzać.
Ja mam to kurwa komentować? Co to kurwa jest? Co to kurwa jest? Ja nie dam rady, ja nie dam rady, kurwa. O chuj chodzi. Nikt tym autem wczoraj nie jechał. Świeciło po prostu słońce. Przyszedł y, czas, żeby kupić sobie nowy krem do twarzy, bo obecny mi się kończy. Ma taką bielendę. Fajne opakowanie szklane, ale szanuję Tołpę. Tołpa chyba polska firma, by the way. Nie wiem, czy teraz też, ale takie małe pudełeczko, plastikowe, super fajnie. I to ma taką samą pojemność jak Bielenda. A jakie mniejsze? To jest to samo, to samo. Poszanowałam. Po co generować dodatkowe śmieci i w większym opakowaniu tylko po to, żeby się y, fajniej dla oka. Znaczy ja lubię Bielendę, w sensie ten szklany. Fajny, fancy. No ale patrzcie, jaki to jest kurde diff, jaki to jest diff i mój włos tutaj wypadający. Wiecie, kiedy jest miłość? Kiedy, kiedy chłop cię kocha? Jak przychodzisz z roboty i masz tosty, drugie się robią i jeszcze jest postawiona woda na cappuccino. My god, so cute. Kupiłam sobie takie słoiki, coś takie, słoiki, pojemniki, one są takie ala próżniowe. To, to jest jakaś proszek. Wow. No nie no, może być zgnieciona, tylko żeby kot było widać. A co weźmie? Wzięło, jak wciągnęło, dupo. <laughs> Kebabik. Kurtka starego na miejscu. Let's go. Ale kebabisko po pracy, pokers. Rutecki i uczucie płodne.
Tak. Akurat policja jedzie.
Idziemy sobie kładeczką do starego. Second time. Fajne, fajne. Tu widoczek. Tu widoczek. Jakby tu przyjść na zachód słońca, żeby słońce było tu na tym krzyżu. Interesting. Nie wiem dla kogo to. Bardzo strome. Chłop tam biegnie, a ten go kurwa goni tym. Śmieszne. Um, <clears throat> po tej świeczce z Actiona, takiej cupyrka jak komuninek, stwierdziłam, a sobie będę kupować świeczki, będę sobie palić. Holy moly, to jest galaretka. Bardzo ładnie pachnie w ogóle.
Dzisiaj będzie, będziemy to palić. dwanaście złotych za nią dałam. Pepco. I jeszcze kupiłam taką sobie zwykłą. dwadzieścia trzy godziny się to ma palić w ogóle. What the hell? Pachnie fajnie cytrynką. Słuchajcie, nowe monstery, więc jesteśmy i my i będzie testing. Testujemy dzisiaj żółtego Rehaba. On jest niegazowany, bo to jest w ogóle lemoniada z herbatą o smaku cytrynowym. Ale taką pachnie cytryną, no. Ale słodkie. Ale włosy odstają. Boże, dramat. Ale tu dramatu nie będzie. Że będzie dospermiony, bo brzoskwinka. Gorszy, gorszy, o dziwo gorszy. Ach, ale bardzo puszka ładna, nie? Wiking, wiking. Pachnie no takimi owocami, nie? <laughs> Zajebisty komentarz. Nie, raczej nie, nie będzie należał do grupy monsterów, które bym sobie kupiła w Żabce. Ja naprawdę, czy ten skurwysyn mi zamarzł od środka szyba. Oby nie. Dobra. Opinia. Gdzie jest super. Hello, hello, poniedziałek, nowy tydzień. Co mogę powiedzieć? To, że miałam w planach wstać o siódmej, ale kurde, było tak ciemno, strasznie. Było tak strasznie ciemno, że mi się po prostu nie chciało. Ale my sobie zapalimy świeczkę dalej, bo zaczęłam ją palić i w teorii tak, dzisiaj się pali cały dzień, bo ona już taki ma knot trochę taki uuu, niefajny. Bo to jest... O, kurwa, zrobiłem sobie tę lampę, bo taką żółtą mordę mam strasznie, ale patrzcie, jakie to są te ringi, są straszne na tym. Moim zdaniem to jest ten problem w posiadaniu okularów, no bo tak, ona już jest roz-, rozładowana. Lekko, to jest najjaśniejsze, tak są żółta. No i te ringi, no nieważne, no. Raz odpalając świeczkę, przypaliłam sobie paznokcie. Dlatego nauczyłam się, żeby jednak palić do góry, a nie w dół. Pali się, ale ten knot to już w ogóle się złamał. Dodatkowo wróciłam sobie powoli, sobie wracam do Espaniola. Ja sobie kupiłam ten zestaw książek, bo to jest e, trzy, nie, dwie książki tutaj są. Od A jeden do C jeden chyba. Y, mapkę tutaj mam po hiszpańsku, jedną znalazłam. E, chciałam w ogóle wygenerować sobie, bo nie było, chciałam wygenerować sobie mapę Ameryki Południowej i tam Azji na przykład po hiszpańsku, bo w Google w ogóle nie było, nie wiem, nie umiem szukać, I guess, a po angielsku szukałam.
Albo nie, nawet wpisałam, nie, nie po angielsku, ja wpisałam po hiszpańsku w Translate'a, żeby mi ten... No nieważne, nie działało, więc co? Więc chciałam, że ChatGPT mi wygeneruje. Ja wam pokażę, jak ChatGPT generuje mapę. A czy każdy wie. Każdy, kto coś tam w A I się czasem coś chce poklika więcej troszkę niż mniej, to wie, że yy, sztuczna inteligencja nie potrafi w mapy. Tutaj mamy taką mapę. Jest coś takiego. Coś mi tu nie pasowało. O, Kepal. Tutaj mamy Kepal koło Nepal. Jakieś takie nazwy z dupy. O, dwa razy Turcja tutaj jest. Bo jeszcze stwierdziłam, ja używam Copilota. Copilota od Microsoftu. Lubię, lubię ogółem. Fajne jest, tylko że on jeszcze gorzej w mapy. Jeszcze gorzej. Lub... Co on odjebał? Co on odjebał? To jest... Holy shit! Indie przejęły Chiny, tak. Uh, what can I say? A nie, bo Chiny przejęły Rosję. Holy shit! Oh my god. No więc tak. Jest zabawnie. Ale szklanka. Tutaj dziurka.
Nie wiem, czy będzie znowu piękny.
No dobra, no tak, tak samo wyjdziesz.
Jako female, nie? No tak, jak tak samo.
Weź tak, stój, nie ruszaj głową, bo światło mi zasłaniasz. No rób, rób.
No robię, czekam aż mi przerobi.
<laughs>
Ale dupera.
O kurwa. <laughs> Dobra, na mnie. Siedzę jak cipa.
No.
No nie mogę zrobić ładniejszego zdjęcia? To na twarz bardziej, a nie, że cały...
Nie. Całą cię przerobi wtedy. To jest tak.
No, no nie, to tak nie działa, tylko na mor. <laughs> O
O chuj.
kurwa. Daj mi to, ja to zrobię. Stary, nie umie zdjęcia zrobić, ja zrobiłam lepsze.
A ty jesteś kurwa hejter.
No zaraz zobaczymy.
A to jak ci zakola jeszcze większe zrobi.
No przestań. Dzisiaj, jutro?
Teraz, o.
No lepiej, lepiej, ale w ogóle nie przypomina mnie.
No.
Jak zimniutko, a my idziemy na kaczuchy nakarmić ziarnami. Um, no powiedz coś.
Kaczuchy.
Stary lubi rzucać ziarna kaczuchom.
Ja je oswoję i wytrenuję.
Tak, będziemy mieć armię kaczek. Jeszcze łabędzi. <laughs> Może jakiś łabądek się napotoczy. Stary tylko wyciągnął worek i wszystkie przybiegły, co jest? <laughs> Beka! Ale biegną tam jeszcze.
Ale skończyłem armię.
A dzisiaj... Dzisiaj zrobiłam bigos i bigos wyszedł mi do spermiony. Look at this boy! Oh my god! Jest yy, przed siódmą. Jest o wiele ciemniej, nie ukrywajmy tego. Udało się w końcu wstać o tej godzinie, o której od tylu miesięcy, tylu tygodni chciało się wstać. Żeby, wiecie, więcej dnia i żeby też sobie nie spać. Widzicie, jak jest ciemno. <laughs> Nic nie widać. Mm. Budzik się nastawiłam, tak patrzę potem na zegarek i jest szósta trzydzieści akurat i budzik dzwonił. I tak, taki timing, ale ta świeczka jest fajna. Słuchajcie, ta świeczka, ta cytrynowa, nie, za sześć złotych, ona pachnie, czuć w pokoju normalnie ten zapach yy, cytryny. Będę grała w ligę, bo spadłam znowu, ale sobie odświeżymy. Yy, uch, o chuj, już nie jestem boską, ale bardzo spadłam. No, ja byłam tylko tysiąca. Najwięcej byłam chyba sześćsetną. No, wczoraj mieliśmy troszkę tutaj chujnie. Więc trzeba troszkę nadrobić, jak dzieci są w szkole, bo kurde, popołudniami się grać nie da. Niestety. Także będziemy wbijać rangę. Mm, bardziej mi zależy, żeby się odbić, bo jestem teraz w Emeraldzie trzy cztery, tak siedzę między tym a tym cały czas, nie mogę się odbić, więc lecimy. Ale zimno. Straszny mrozik. Mhm.